Jestem szybki. Skupienie, prędkość.
Uważaj, bo idzie nowe. Większa prędkość, więcej koni, wszystkiego więcej.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO, a z tej strony Mati, siema.
Siema.
Mati jest jednym z moich kuzynów. Będziecie się pewnie pytać, ile ja tych kuzynów mam. Ej, Mati, obczaj motyw, jak oni się dowiedzą jeszcze, że mam rodzeństwo.
To już w ogóle.
Dzisiaj będziemy budowali kompa i jest to trochę specjalna okazja, bo to jest komputer, który obecnie ma Mati. Jest to o tyle specjalny komputer, że to jest pierwszy komputer, o którym kiedykolwiek nagrałem film. Ten film nie był najlepszy, bo zrobiłem trochę rzeczy źle i w ogóle, ale działał komputer?
Całe 8 lat. I działa do teraz.
A wiecie, co jest najlepsze? Mati go nigdy nie otwierał i nie czyścił. To jest eksperyment społeczny prowadzony na tym żywym organizmie. Przez 8 lat nie był otwierany, nie był czyszczony, nie była zmieniana pasta, nic. Zobaczymy, co tam wyrosło. Dobra. Oj, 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 oj. To jest, słuchajcie widzowie, to jest tak zwana warstwa ochronna. Ej, czemu ta karta jest taka krzywa? Ona przez te 8 lat ją do ziemi ją ściągało, nie?
Grawitacja.
O, jak tu bardzo mądrze widzę, zamontowałem ci dysk twardy. Brawo ja. O, tutaj też widzę, że się fantastycznie popisałem. Nie dałem nawet IO Shielda. Więc dzisiaj moim zadaniem jest to, żeby Mati, budując kompa, nie popełnił tych samych błędów. O, tak. O. Ten komputer, który poskładałem 8 lat temu, ma GTX 970, co raczej jest taką kartą całkiem fajną jak na tamte czasy, ale niestety procesor, jaki tam był, to był AMD FX. W ogóle to Mati kiedyś mnie zainspirował do tego, żeby zrobić rewizytę FX-a, który był tam parę lat temu. Mati, w co grałeś na tym kompie?
Wielu się zdziwi, to był m.in. Cyberpunk oraz Red Dead 2.
Mati, tu wiecie, tak coś tam czasami gra sobie, wiecie, takie tam 2,5 tysiąca godzin w GTA 5 czy coś, nie? No i oczywiście jak Wojtek i Krzychu usłyszeli, że budujemy dzisiaj kompa dla Matiego, to powiedzieli, że muszą też przyjechać popatrzeć, nie?
Ej, ale co oni robią?
Ej, zostawcie, to są moje części. Ej, ej!
Moje też, moje też, ej!
I słuchajcie, mamy części do nowego kompa. Mati mi dał budżet, takie widełki od 5 do 6 tysięcy złotych, więc tak gdzieś pomiędzy tym się chciałem zmieścić. Dodatkowo Mati, jak już na kuzyna przystał, dostaniesz ode mnie obudowę i chłodzenie sobie też wybierze z kantorka. Ale pierwsze pytanie, Mati, składałeś kiedyś kompa?
Nie.
To dzisiaj będzie twój pierwszy raz. Słuchaj, moje zadanie jest na dzisiaj, żebyś ty nie popełnił tych błędów, które ja popełniłem przy składaniu twojego kompa.
Postaram się.
Damy radę. Nie przejmuj się. Krzychu dał radę. Krzychu, jak wspominasz budowanie kompa razem?
Super było.
Tak naprawdę ma flashbacki i się nie chce przyznać. Od czego byś chciał zacząć?
No to ja to... <laughs>
Spokojnie. Słuchajcie, dajcie łapkę w górę na zachętę dla Matiego, że się stara. Pierwszy raz przed kamerą występuje. To też wymaga odwagi, wiecie. Od czego już zaczął?
Od płyty głównej.
Dobrze, od płyty głównej. To bierz płytę główną i otwieraj.
No to bierzemy. Dobra, od razu z tym.
Od razu z tym.
Od razu.
A coś tu, dali ci jakieś bonusy? O patrz, dali ci dwa kable SATA do dysku.
Są jakieś darmowe.
Płytka akurat taka od Gigabyte'a na chipsecie B650, czyli jak chipset sugeruje, będzie na procesor AM5.
Noża trzeba jakiegoś.
Nie, chyba powinno... Tu patrz, jak masz zawinięte, o, tu powinna być naklejka, ja ci to złapię. I teraz powoli spróbuj sobie wyciągnąć płycie. No. I dawaj ją tu na pudełko. No, płytka jest w formacie ATX-owym, więc myślę, że będzie spoczy. No, to świetnie, co dalej?
Następny etap to chyba procesor.
Chyba oglądałeś, jak Krzychu składał kompa, co?
Wcale nie.
Mamy tutaj Ryzena 7500F, czyli jest to ten model bez zintegrowanego układu graficznego. Mati i tak będzie miał dedykowaną kartę, a procek całkiem spoko na architekturze Zen 4. Myślę, że posłuży mu parę dobrych lat. A jak za 8 lat przyjdziesz do mnie, że chcesz nowego kompa, to może będziemy w stanie wymienić procek na jakiegoś mocniejszego, więc nie będziesz musiał wymieniać całego kompa.
<laughs> Albo i dłużej popracuję.
Albo i dłużej.
Tylko odkurzyć trzeba będzie.
No właśnie, tylko masz go odkurzać tym razem.
I pastę wymienić.
Ja ci pokażę, jak to się robi, nie? Mati, to jest stresujący element, jak się wkłada proca. Tym bardziej, że w przeciwieństwie od tego, co miał Krzychu, Krzychu miał piny w procesorze, ty masz piny w płycie głównej. Jak sobie popatrzysz, twój procesor nie ma pinów.
Szczerze lepiej jakbyś ty to zrobił.
Tak?
Tak.
You sure?
I sure.
Tak?
Sure, sure.
Sure, sure. Ty otworzysz socket, ja włożę procesor i ty zamkniesz klapkę, dobra?
I go zamknę. Dobra.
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 No to otwieraj socket. Wiesz, jak to zrobić?
Tą chyba wajchę muszę jakoś do góry.
Tak, musisz ją nacisnąć w dół najpierw i tak w bok troszeczkę. O, no, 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 śmiało. I teraz tak to i otworzyć socket. Dobra, i teraz patrz, wytłumaczę ci jeszcze jedną rzecz. Jak tutaj na tej klapce, widzisz, jest taki trójkącik.
Mhm.
Nie? Na procesorze też jest taki trójkącik. No i jak logika podpowiada, trzeba trójkącik do trójkącika, żeby dobrze było to włożone, nie? Dobra, to patrz, ja biorę procka, nie? I wrzucam go sobie... O Jezu, czekaj. <laughs> Jezus! Ej, Mati, ten stres chyba z ciebie przeszedł na mnie. Teraz będzie ręka precyzyjna, prawa, bo to lewą chciałem zrobić, teraz prawą będzie. I patrz, i robimy sobie to tak. Tutaj. Pyk, pyk, pyk. Siedzi.
Siedzi.
Widzisz, tu są jeszcze takie wcięcia.
Mhm.
I teraz patrz, zamykasz tą klapkę.
Mhm.
No. I teraz Mateusz <laughs> wajchę przełóż. No tak, tak.
Tak ma być.
Musisz docisnąć, tak, to będzie troszeczkę opór.
O.
Bardzo dobrze. Siadło.
Siadło.
Dobrze.
Już prawie złożone.
Już prawie, słuchaj, to już komputer, ja już idę, wiesz, na obiad, to resztę ty poskładasz, dobra?
Jesteśmy w połowie.
Krzychu ci pomoże. Co dalej?
No dalej będzie RAM.
Może być RAM, może być. O Jezus, już się wystraszyłem, że ci wziąłem 16 giga. To jest...
Ale nie, to jest jeden.
Tak, 16 giga razy 2, ale mnie strollowali.
Ale jak wyciągałem z paczki, miałem podobnie.
Mamy RAM akurat od XPG, 32 giga, 6000 megatransferów, opóźnienia CL30, czyli będzie tak w punkcik pod Ryzena na socket AM5. Dobra, wykorzystałeś koło ratunkowe na włożenie procesora, RAM musisz włożyć sam, ale najpierw musimy w odpowiednie sloty wpakować RAM, coś czego ja nie wiedziałem 8 lat temu, więc tym razem zrobimy to dobrze. Zobacz Mati, ty masz 4 sloty na RAM i tutaj masz taki opis. I jest tutaj napisane, zobacz, że slot A2 i B2 mają tutaj first.
<laughs> Czyli one muszą być w pierwszej kolejności.
Dokładnie. Czyli najpierw sobie tutaj odblokuj slot, no, z jednej strony i z drugiej strony, tak.
Trzeba otworzyć.
Chłopaki, dostawa przyszła na odstresowanie.
O, Mati, widzisz, na motywację.
Ty też trzymaj. A jeszcze zimny.
O, dziękuję, ojej. Dobra, Mati, i teraz patrz, jest taki motyw, że tutaj masz takie wcięcie, nie? I musisz to wcięcie odpowiednio dopasować do kości RAM. Wydaje mi się, że naklejka będzie w stronę procesora, żeby to ładnie wyglądało z tej perspektywy. I czekaj, przymierz sobie na razie na spokojnie. Tak, i masz dobrze to wcięcie.
Nie, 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 nie. O, teraz.
O, i teraz patrz. Trik jest taki, że musisz to sobie złapać tak tutaj, na skraju i po prostu docisnąć, tak aż będzie kliknięcie. No, śmiało, śmiało, to trzeba dużo siły. O.
O, kliku.
O. Bardzo dobrze, z dwóch stron, no i drugą tak samo.
O.
Bardzo dobrze. No i patrz, coraz bliżej. To co teraz?
Pozostaje jeszcze dysk.
Dobrze, dysk mamy taki, jest to Lexar NM790, PCI Express NVMe generacji czwartej i akurat 2 terabajty tutaj mamy, bo Mati chciał dużo miejsca na gry. Mati, powiedz widzom, jaki masz super internet.
300 kilobajtów pobierania.
Więc Mati przyjechał i powiedział, że dzisiaj pobiera całą bibliotekę Steama na ten dysk, nie? Ej, a może ten, jak będę robił kiedyś testy Starlinka, to przyjadę do ciebie zrobić, dobra?
Dobra, <laughs> dobra.
Dobra. Teraz Mati, pytanie za 100 punktów, gdzie mocujemy ten dysk?
Zapewne gdzieś tutaj.
Tak, moglibyśmy wrzucić tutaj do tych dwóch slotów i dysk by działał. Natomiast nie wiem, jak jest na tej płycie. Czasami jest tak, że te niższe sloty mają troszeczkę niższe prędkości, więc ja bym ci proponował wrzucić go tutaj, bo jest to bliżej procesora, a do tego tu masz taki fajny radiator, który będzie dodatkowo odprowadzał ciepło z dysku. Masz śrubokręt i śrubokrętuj teraz, Mati. I patrz, i tu masz ten dysk, tu masz też takie wcięcie i musisz go teraz tutaj do tego slotu wpakować. Tak delikatnie, no, no, no. No, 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 tak, no i teraz go dopchnij troszeczkę. No, popchnij go jeszcze. O, wskoczyło. I teraz tak, mam dla ciebie złe wieści. W tej płycie musisz tutaj śrubkę przykręcić, żeby ci dysk nie uciekł. Dobra, Mati, to ja ci przytrzymam dysk, żebyś miał łatwiej, a ty spróbuj tą śrubeczkę wkręcić.
Dobra.
Dobra. I zobacz, tutaj dobrze patrzysz. Tu jest taki termopad, ale musisz najpierw z niego zdjąć folijkę i to pomoże jeszcze odprowadzać ciepło z dysku. Niektórzy dodatkowo proponują, żeby ściągać stąd taką naklejkę, ale czasami są problemy z gwarancją, więc raczej bym tego nie ruszał. Ten dysk raczej tak się nie będzie specjalnie grzał, więc... I co dalej?
Dalej to już chyba do komputera, do obudowy trzeba włożyć.
Można, natomiast ja bym jeszcze tutaj proponował zamocować sobie ramkę montażową na chłodzenie, bo nie wiemy, jakie będziesz miał chłodzenie, bo sobie musisz wybrać z kantorka. Pójdziemy do kantorka, co? Tu masz kantorek, tu masz ścianę ze chłodzeniami. Co byś chciał?
Które jest najdroższe, bo najdroższe znaczy najlepsze.
Teoretycznie na ten procesor, co ty masz, raczej nie ma potrzeby chłodzenia wodnego, w sensie można, ale...
Szczerze, nawet ja bym nawet nie chciał chłodzenia wodnego, tak?
No Krzychu niestety miał przypał, że... A zresztą zapytajmy go, co mu się stało. Krzychu, co ci się stało z chłodzeniem?
No, pompa się poddała. I musiałem zmienić.
No niestety... No dałem Krzychowi inne powietrzne chłodzenie. Damy ci powietrzne, co? Jak 8 lat planujesz znowu go nie otwierać, damy ci powietrzne, okej? Patrz, jest takie duże chłodzenie Assassina. Ten Corsair jest też nawet spoko. Aha, tam mam Ferę na przykład jeszcze od Endorfy. To jest jakieś w ogóle nowe dostałem. Też jest od Deepcoola na przykład taki z ekranikiem?
Taki ekranik.
Chcesz takie?
Może być taki.
No będzie spoko chyba. No to otwieraj pan. Ale on to ciachnął. Dobra, tu mamy paściochę, tu masz instrukcję. Tu masz...
Niepotrzebna?
No <laughs> jest niepotrzebna, jak niepotrzebna? Nie wiem, jak się to chłodzenie montuje, nigdy go nie miałem. Chłodzenie to jest akurat taka rzecz, którą trzeba sprawdzić instrukcję, bo każde się mocuje trochę inaczej. Ty masz, tu jest pod Intela mocowanie. Czekaj, przejedziemy, będzie AMD. To chyba... Czekaj, to jest pod Intela, to też jest pod Intela. To będzie dla ciebie i to będzie dla ciebie. Przez to, że trzeba to zamontować w to miejsce, to musisz odkręcić mocowanie, które jest na płycie głównej, wiesz? Tu masz takie standardowe mocowanie dla procesorów AMD i my to w tym przypadku musimy sobie odkręcić. To jest skupienie, precyzja. Ja nawet nic nie mówię, żeby Matiego nie rozpraszać, nie? Oni też nic nie mówią. Siedzą cicho, patrzą. Kuzynek, bo tam mi lampę przewrócisz zaraz.
Dobra tam.
<laughs> Wojtek, widzowie pewnie będą pytać, kiedy znowu budujemy ten komputer w ciężarówce. To może teraz jakimś takim tym, w traktorze albo w jakimś tym. Zrobimy symulator farminga.
Albo na wózku widłowym.
Pierunie, skąd ja ci...
Albo no.
Pierunie, skąd ja ci traktor wezmę?
<laughs> Nie wiem.
Ja mam C330.
Ej, ale możemy zrobić...
Ej, a wy macie traktor?
Mamy.
I teraz to musisz sobie wkręcić w te miejsce. Właśnie tak. Okej, to teraz w tą stronę. A, tu masz nawet, patrz, napisano masz CPU i strzałkę, czyli w stronę CPU musi być strzałka.
Czyli to musi być tak.
Tak. Tylko musisz w tamtą dziurkę zrobić. O, git. No kurde, profesjonalista. I teraz musisz wziąć tamte śrubki i to dośrubować. Pytanie za 100 punktów. Czy dajemy ci zwykłą pastę, czy dam może Matiemu Honeywella, bo one podobno długo wytrzymują, a jak Mati znowu nie będzie chciał przez 8 lat <laughs> czyścić kompa. Dobra, Mati, damy ci Honeywella, to zamiast pasty termoprzewodzącej możemy go tutaj dać, tylko musimy z dwóch stron ściągnąć folijkę.
No to słuchaj, Honeywella nałożyliśmy. To teraz musisz zamocować chłodzenie.
Trzeba folijkę zdjąć.
A, widzicie? A, nie zrobiłby T-Volta. <laughs> Z tego co widzę, żeby zamontować i przykręcić to chłodzenie, będziemy musieli ściągnąć jeden wentylator, więc pewnie też będziemy musieli tą górę jakoś ściągnąć, żeby nie złamać. Okej. I teraz tak, równomiernie z jednej strony trochę i z drugiej strony trochę dokręcamy, dobra?
Mati, trzymaj. Jak coś, to nie jest lokowanie produktu.
Tak, i w sumie możesz sobie tego użyć, będzie ci chyba prościej, nie?
No i dłuższy jest.
Czekaj, czekaj, ja ci to wyceluję, bo to... Mieliśmy nagrać w spokoju filmik, a ja coś czułem, że to się tak potem skończy.
To było wiadomo od początku.
No, my mamy tak, że gramy właśnie taką ekipą w piątkę, najczęściej w gierki komputerowe, więc... No to słuchaj, chłodzenie jest, jeszcze trzeba je podłączyć tutaj. Z tego chłodzenia mamy dwa kabelki do wentylatorów, bo masz dwa wentylatory, więc sobie jeden wpinamy tutaj do CPU opt i drugi sobie wpinamy po prostu do głównego CPU. No i mamy już chłodzenie podłączone, potem jeszcze tylko podłączymy RGB i USB, ale to już jak będziemy mieli w obudowie, wiesz? Z racji tego, że Mati jest kuzynem i muszę go czasami trochę porozpieszczać, to dostanie ode mnie obudowę, tak jak Wojtek i Krzychu. I chciałem ci powiedzieć, że ta obudowa jest specjalna. To jest taki sam model, jak żeśmy z Wojtkiem do ciężarówki montowali.
No i git.
No i mam nadzieję, że ci się będzie dobrze sprawdzać. No, więc skrzynka taka spoko. To co? Co byś zrobił? Montujemy płytę czy zasilacz?
Możemy najpierw zasilacz.
Dobra. Elektrownię mamy, słuchajcie, 750 watów, to jest jaki Pure Power 12M od Be Quieta. 750 watów trochę za dużo jak na taki zestaw, który my dzisiaj budujemy, ale wiecie co? Różnica była chyba 35 zł względem 650 watów, więc stwierdziłem, że Matiemu po prostu dopłaci sobie więcej i będzie miał na dłużej, mam nadzieję, zasilacz. A zasilacz powinien być całkiem spoko. Jest w pełni modularny, już ATX 3.0. Musimy sobie teraz wybrać kable, których będziemy potrzebować. Weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to, to na pewno, bo to jest do procesora. Matiemu wzięliśmy RTX 4070 Super, więc będziesz miał przeskok z 970 na 4070 Super. To będzie odczuwalne.
Będzie potężny skok.
<laughs> No, <laughs> będzie. No nie, już ci zepsułem pudełko, przepraszam.
Po gwarancji.
No i po gwarancji. <laughs> Taki palit dwuwentylatorowy, mamy zasilanie 12 V high power. Tutaj jeszcze mamy taki prześwit dodatkowo dla chłodzenia. Myślę, że będzie git. Słuchaj, Teamwork OP. Musimy teraz powpinać odpowiednio kable do zasilacza. Tego się nie da raczej zrobić źle, więc spoko.
Jesteś taki pewien?
<laughs> Teraz zwątpiłem. <laughs> Mati, i teraz musisz nie popełnić tego błędu, który ja popełniłem 8 lat temu, czyli wentylator. Dajesz tutaj do spodu obudowy, bo jak sobie popatrzysz, to tutaj masz elegancko nawet filtr przeciwkurzowy i może tutaj sobie zasilacz zasysać chłodne powietrze i będzie je wyrzucał tyłem. Dokładnie tak. I trzeba go tutaj sobie wpasować. I tu będą 4 śrubki do tego zasilacza. Mati, w tej obudowie zobacz, też masz takie procent użycia procesora. Jak ten pasek ci dojdzie do końca, to znaczy, że musisz wymienić procesor wtedy.
No to wiem, do kogo przyjechać.
Kabelek i ja ci to tak złapię, to spróbujesz go sobie wpiąć, dobra? Tutaj.
Za bardzo nie chcę współpracować.
No. Trzeba go kliknąć tak, żeby... O, dobra, siadło.
Jest.
No i git. Opuszczamy sobie po prostu płytę do tego. Mati, spokojnie, nikt na ciebie nie patrzy. Czym się przejmujesz? Przecież tu nikogo nie ma. Ej, Mati, ale ta śrubka, co tam jest pomiędzy tymi, to powiem ci taka hardkorowa. Masz tu.
Damy radę.
On to zrobił.
To jest fachowiec.
Wiedza i doświadczenie.
Tak.
To teraz najgorsze, chłopaki. Dobrze, że tu wszyscy jesteście. Musimy zrobić debatę, jak podłączyć te kable wszystkie. <laughs>
Ej, tą folijkę musisz zostawić i jak Łukasz do ciebie przyjedzie za 2 lata, to będzie ją ściągał, tak jak u mnie z obudowy, chłopie, bo nie <laughs> zauważyłem jednej folii.
Dobra, Mati, tu masz ten 24-pinowy, zaraz ci wyprowadzę resztę.
Dobra, no tak trochę krótki.
Tu masz taki ten zatrzask i musisz to sobie wymanewrować wtedy tak. Teraz tak, tu ci wyprowadzę, będzie wtyczka taka do USB, ona tu ma taki bolec, więc trzeba ją w odpowiedni kierunek włożyć. Tak, zrób sobie tam, nie wiem, czy tam dobrze przeszedł, tak że jest ok, nie poplątało się?
Jest git, no.
No to spoko.
Jest git.
Dobra, i tam masz do USB typu C, tylko tam musisz też w odpowiednią stronę to wpiąć, wiesz? To już ludzie śmieszkują, że to jest zawsze największe nemezis. I tam masz taką rozpiskę, ale to już nie będę się tak nad tobą znęcał dzisiaj, ja ci to po prostu powpinam, bo już to na pamięć znam. Słuchajcie, kabelki mamy już podłączone, to teraz, Mati, musisz wykręcić śledzie, te dwa, i zamocujemy ci karciochę. Bierz kartę, ja ci tutaj slot odblokuję, cyk. I musisz dobrze utrafić. Dociśnij jeszcze, no. O, tak, było słychać kliknięcie, no to pięknie. I teraz musisz po prostu do karty graficznej. No to panie, komp gotowy. A nie, czekajcie, okłamałem was, bo jeszcze ze starego kompa od Matiego przełożymy HDD-ka do nowego, bo tutaj Mati ma jakieś dane, jakieś gierki. Czyń honory, kabel jest podłączony, zasilacz włączony. Proszę cię uprzejmie.
Można klikać.
To teraz musimy zainstalować Windowsa, no i oczywiście porównamy wydajność nowego kompa do starego kompa. To będzie niezły przeskok, coś czuję. No dobrze, więc jak wygląda to pod kątem wydajności? No 8 lat w przypadku komputerów to naprawdę całkiem spory czas. I w Cinebenchu R23 FX 8300 Matiego wykręcił około 2700 punktów, a nowy komputer zdobył, uwaga, ponad 13 tysięcy punktów. Więc mamy tu kilkukrotną przebitkę w wydajności samego proca. 3D Mark TimeSpy też nieźle dał czadu. Konfiguracja z GTX-em 970 zdobyła 3500 punktów, a nowy komputer ponad 17 tysięcy, więc no delikatnie mówiąc nie ma co zbierać. Testy w grach to też będzie formalność. Ja trzymałem się głównie ustawień wysokich i rozdzielczości 1080p, żeby no dać jakiekolwiek porównanie. No i każdy z Was chyba zgodzi się, że pomiędzy tymi dwoma komputerami jest totalna przepaść. Jasne, nadal wiele gier uruchamia się na starym PC-cie, co moim zdaniem jest naprawdę super i można by było nadal się ratować niższymi ustawieniami graficznymi, no ale na nowym sprzęcie nie dość, że gry wyglądają po prostu lepiej, to mają jeszcze lepszą płynność. Metro Exodus, które nie chciało działać na starym PC-cie, Na nowym działa na ustawieniach Extreme z ray tracingiem w ponad 80 klatkach na sekundę, więc myślę, że Mati będzie zadowolony. Wydajność jest na miejscu, dodatkowo zrobiliśmy też undervolting przez Curve Optimizer i temperatury na procku nie przekraczały 70 stopni. Także komputer działa, przetestowany, widzieliście, że jest ogromny przeskok wydajności względem